Witam Państwa. Kolejny wywiad w ramach projektu Bezpieczna Sieć przeprowadzimy z ekspertem do spraw cyberbezpieczeństwa, magistrem Michałem Rzepką.
Dzień dobry Państwu.
Panie Michale, czy występujące w wyniku pandemii COVID-19 zmiany w zakresie coraz częstszego świadczenia pracy na odległość, czyli tak nazywając potocznie pracy zdalnej, ma pozytywny wpływ na bezpieczeństwo danych wysyłanych za pośrednictwem systemów teleinformatycznych?
Taki model pracy może mieć pozytywny wpływ na bezpieczeństwo danych, wyłącznie pod warunkiem, że my jako pracownicy zadbamy o to z należytą starannością. Mam tu na myśli przede wszystkim zamykanie oraz zabezpieczanie urządzenia po zakończonej pracy lub w przypadku jej zawieszenia, regularne aktualizacje oprogramowania, zabezpieczenie urządzeń zewnętrznych, takich jak na przykład drukarki czy skanery, weryfikację wiadomości bądź dyspozycji, które otrzymujemy w sprawach służbowych, przede wszystkim w przypadku, jeśli dotyczą one kwestii finansowych. Oprócz tego musimy pamiętać o stosowaniu silnych haseł dostępu, a także o tym, aby nie korzystać z publicznych sieci Wi-Fi, natomiast w przypadku sieci domowej należy zadbać o odpowiednie jej zabezpieczenie. Należy zaznaczyć, że jeszcze nie tak dawno, bo w 2019 roku tylko 35% polskich firm posiadało jakąkolwiek strategię ochrony przed cyberprzestępcami. Tak wynika z raportu Instytutu Kościuszki. Liczba ta cały czas rośnie, choć warto nadmienić, że ogromny wpływ na to miała właśnie pandemia COVID-19, w trakcie której doszło do upowszechnienia modelu pracy zdalnej.
Dobrze. A czym jest zjawisko BYOD, które zostało spopularyzowane przez firmę Intel oraz czy ma pozytywny wpływ na bezpieczeństwo danych w środowisku pracy?
BYOD, czyli Bring Your Own Device, oznacza przynieść własne urządzenie. Rzeczywiście to zjawisko zostało spopularyzowane przez firmę Intel, dokładniej w 2009 roku i dotyczy ono przede wszystkim komputerów, tabletów czy smartfonów, których pracownicy używają w celach służbowych, jednakże są to ich prywatne urządzenia. Używają oni ich w obrębie sieci firmowej, ale także poza nią. Dla pracowników takie rozwiązanie jest uproszczeniem podejmowanych działań, jak również dla pracodawcy korzyści wydają się być oczywiste. Należy jednak mieć na uwadze zagrożenia związane z tym, zagrożenia związane z ochroną danych oraz z bezpieczeństwem infrastruktury IT, bo właśnie to na działach IT spoczywa odpowiedzialność za prowadzenie odpowiedniej polityki bezpieczeństwa.
Rozumiem, a coraz częściej jesteśmy świadkami, że różne firmy wręcz sami sprzęt ze swoich biur przekazują pracownikom, którzy mogą brać do domu. Co Pan sądzi na ten temat? Czy to ma pozytywny efekt na temat bezpieczeństwa?
Myślę, że jeśli sprzęt przekazywany pracownikom przez pracodawcę jest odpowiednio zabezpieczony i pracownicy zostaną bezpośrednio poprawnie poinstruowani, jak obchodzić się w przypadku właśnie korzystania ze sprzętu służbowego za pośrednictwem sieci domowej, przy odpowiednich również zabezpieczeniach może dać to pozytywne efekty. Jednakże też musimy mieć na uwadze to, że pracownicy wykazują w wielu przypadkach większą efektywność, jeśli pracują bezpośrednio od siebie z domu, a nie w biurze.
Rozumiem. A zgodnie ze wskazaniami zawartymi w krajowych ramach interoperacyjności pożądanym rozwiązaniem jest opracowanie i wdrożenie skonkretyzowanych zasad pracy zdalnej. Jakie przykładowe rozwiązania mogłyby wskazać pozytywny kierunek rozwoju modelu pracy zdalnej?
Obecnie niemal każdy komputer, tablet lub telefon może stać się bramą dostępową do wszelkiego rodzaju informacji gromadzonych i przetwarzanych w systemach informatycznych organizacji. Dlatego Krajowe Ramy Interoperacyjności w paragrafie 20 ust. 2 punkt 8 nakazują ustanowić podstawowe zasady gwarantujące bezpieczną pracę przy przetwarzaniu mobilnym i pracy na odległość. W praktyce dobrym rozwiązaniem jest opracowanie i wdrożenie zasad pracy mobilnej i zdalnej. Wśród najważniejszych zasad można wymienić niepozostawianie komputerów i innych urządzeń mobilnych bez opieki w miejscach publicznych lub w sposób narażający je na kradzież. Blokowanie komputerów i innych urządzeń mobilnych w czasie ich nieużywania. Oprócz tego nieużywanie komputerów i innych urządzeń mobilnych służbowych do innych niż zawodowe celów oraz tym bardziej o nieudostępnianie tych urządzeń osobom trzecim. Należy jeszcze wymienić to, aby nie korzystać z publicznych, darmowych hotspotów.
A jakie wyzwanie niesie ze sobą powszechne wdrożenie modelu pracy zdalnej, w szczególności w administracji rządowej oraz samorządowej?
Coraz powszechniej pracujemy z innych miejsc niż biuro czy urząd. Pandemia COVID-19 spowodowała, że nawet urzędnicy administracji publicznej, w tym jednostek samorządu terytorialnego, zaczęli masowo pracować zdalnie, co jeszcze w pierwszych dniach marca 2020 roku było nie do pomyślenia. Zachowania te stanowią wyzwanie dla cyberbezpieczeństwa systemów informacji tychże organizacji. Mam tu na myśli zarówno pracę w ruchu, to jest pracę mobilną, jak i pracę na odległość, czyli zdalną.
Wśród wyzwań, przed którymi stają organy administracji, z pewnością można wymienić potrzebę stworzenia nowej organizacji pracy, wdrażanie odpowiednich narzędzi komunikacji między samymi pracownikami, jak również między pracownikami a pracodawcą. Oprócz tego wprowadzenie sposobu rzetelnej ewidencji czasu pracy. Przede wszystkim trzeba powiedzieć o potrzebie zapewnienia odpowiedniego sprzętu i systemów ochrony danych, gdyż niejednokrotnie nawet mały samorząd przetwarza więcej danych osobowych, aniżeli na przykład duże firmy produkcyjne.
Moim Państwa gościem podczas dzisiejszego wywiadu był Michał Rzepka, ekspert do spraw cyberbezpieczeństwa, a rozmowa została przeprowadzona w ramach projektu Bezpieczna Sieć. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.